Lunch w Cho Cho, kawa i książki w Dopełniaczu, śląskie pamiątki i treski w sklepie Gryfnie. Już niebawem będzie się działo na chorzowskim rynku. 17 maja ogłoszono najemców rewitalizowanego jeszcze głównego placu w Chorzowie.
Chcemy, żeby rynek stał się sercem Chorzowa, żeby tutaj można było przyjść, posiedzieć, spędzić czas, ale nie tylko siedząc na kawie, ale spotykając ciekawych ludzi, biorąc udział w koncertach, uczestnicząc w różnych imprezach aktywizacyjno-kulturalnych, bo ich jest bardzo dużo. My właśnie pod koniec czerwca, kiedy będzie można po raz pierwszy wypić kawę w rynku 28 czerwca, kiedy wkopiemy kapsułę czasu tutaj taką specjalną, to jeszcze będziemy na pewno ogłaszać. Będziemy chcieli, żeby ci ludzie, którzy nam zaproponowali też rozwiązania do całego programu, który będzie czteromiesięczny i codziennie coś się będzie działo, żeby to oni nam podpowiedzieli, jak to zrobić. Jest z nami Krzysztof Krot, który aktywizował ulicę Mariacką z sukcesami. Jest wydawnictwo Stronia Draga, co nam umożliwi uczestniczenie w spotkaniach z fajnymi autorami bardzo ciekawych i bestsellerowych zresztą pozycji książkowych. I Gryfnie, które sprzedaje takie śląskie topowe pamiątki, też będzie można to kupić. Miasto otwiera Galerię Muzyki i Obrazu Pawilon A, gdzie będziemy mieć specjalną kolekcję ze specjalnymi atrakcjami. Będzie też punkt informacji turystycznej dla turystów otwarty także po południu, otwarty w weekendy, tak żeby wszyscy, którzy chcą zobaczyć, co ciekawego dzieje się w Chorzowie, wiedzieli, gdzie mają się udać.
Propozycja wyszła z Urzędu Miasta. Miasto bardzo chciało, żeby my się tu pojawili u nich. No toż my są i bardzo nam to ułatwili. Będziemy sprzedawać śląskie treski i generalnie tym promować Śląsko Gotka i cały Śląsk. Nie, no to będą treski, ale oczywiście też różne inne gadżety i ubrania.
Już wkrótce otworzymy Dopełniacz. Tak będzie się nazywać nasza księgarnia, kawiarnia, w której będziemy sprzedawać książki, ale też będziemy oferować dobrą kawę, niskoprocentowe alkohole, dobre ciastka i przede wszystkim bogatą ofertę kulturalną. Planujemy dużo ciekawych spotkań z twórcami, autorami, może aktorami, bo liczę na bogatą też i ciekawą współpracę z Teatrem Rozrywki, który jest tuż za rogiem.
Planujemy otwarcie za miesiąc, bo to w okolicach końca czerwca, Resto Bar, czyli taką funkcjonalność śniadaniowo-lunchowo, wieczorną, klubowo, muzyczną. Nazwa Chocho, lokal otwarty od godzin porannych do godzin wieczornych z dużą aktywizacją przy współpracy z chorzowskimi instytucjami kultury i Urzędem Miasta Chorzów, jeżeli chodzi o zakres pewnej szeroko pojętej kultury. Możemy zdradzić, że to będą zarówno koncerty, zarówno imprezy taneczne, jak i spotkania dla osób starszych, aktywizacje dla dzieci, dla młodzieży.
Prócz pawilonów na rynku montowane są miejsca do siedzenia, gdzie będzie można wypocząć pośród zieleni. Na centralnym placu miasta stanie 40 drzew i 3000 krzewów. Przebudowa chorzowskiego rynku to obok budowy Muzeum Hutnictwa największa inwestycja ostatnich lat w Chorzowie. Kosztuje około 25 milionów złotych i trwa od końca 2017 roku.